Witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnego bardzo ważnego materiału porucznika rezerwy Szymona Fijała, w którym przedstawia następny przekaz również żołnierza rezerwy, ale tym razem w temacie 11 listopada. Zapraszam Was do obejrzenia materiału, a na koniec podzielę się swoimi spostrzeżeniami w tym temacie. Zapraszam.
Kolejny list, będący świadectwem jednego z nas, żołnierza rezerwy, dedykuję wszystkim organizatorom i uczestnikom marszów patriotycznych oraz funkcjonariuszom służb mundurowych. Z okazji zbliżającego się święta odzyskania niepodległości życzę wszystkim odpowiedzialności za własne działania i współodpowiedzialności za innych. Cytuję. Inspiracją do napisania tego listu był pański film na YouTube zatytułowany Nie z nami te numery. Żołnierze rezerwy są świadomi zagrożeń. W 1981 roku ukończyłem studia, a w 1982 roku trafiłem do jednostki wojskowej, gdzie służyłem jako podchorąży. Byłem w pułku artylerii w Kostrzynie nad Odrą. Często jeździliśmy na poligon w Biedrusku pod Poznaniem. Spaliśmy w namiotach w lesie. Byłem tam całe lato. Codziennie miałem 2 godziny szkolenia politycznego, na których oficer polityczny informował nas o tym, co dzieje się w kraju. Dramatycznie przedstawiał sytuację w kraju, mówiąc o strajkach i tym podobne, co było przesadzone. Kreował zagrożenie i niepokoje społeczne. Byliśmy całkowicie odcięci od wiadomości. Żadnych listów, żadnych gazet. Poza jedną wojskową, której nazwy teraz nie pamiętam. Prawdopodobnie Żołnierz Wolności. Namioty były często przeszukiwane. Szukano głównie radioodbiorników tranzystorowych. Telefonów wtedy nie było. Mieliśmy bardzo dobre jedzenie, bo kwatermistrz chodził do rzeźni oraz piekarni i brał, co mu się podobało. Wtedy żywność dla zwykłych ludzi była na kartki. Były kantyny z alkoholem. W tamtych czasach zwykli ludzie mieli jedną butelkę wódki pół litra miesięcznie z przydziału. W wojsku na poligonie nie mieliśmy żadnych ograniczeń. W jednej kantynie było piwo dla zwykłych żołnierzy, a w drugiej kantynie z wódką dla oficerów zawodowych i nas podchorążych. Wódka była dostępna bez ograniczeń, podobnie jak piwo. Niczego się nie baliśmy. Byliśmy raczej beztroscy. Wieczorami chodziliśmy na patrole po Poznaniu, gdzie obowiązywała godzina policyjna. Patrol składał się z 5 osób. Oficera zawodowego, podchorążego, żołnierza służby zasadniczej i 2 policjantów.
Całą noc włóczyliśmy się po Poznaniu. Te patrole były nudne, bo nic się nie działo. Ludzie nie chodzili nocą po ulicach z powodu godziny policyjnej. Tylko ci ludzie z przepustkami czasem jechali samochodem lub pieszo. Z nudów policjanci czasem zabierali nas do Melin, gdzie było wesoło. Jeśli mieliśmy patrol z ZOMO, dwóch z nich szło po jednej stronie ulicy, a my żołnierze po drugiej. ZOMO miało złą reputację, a patrolowanie z nimi po mieście było obciachem i oni o tym wiedzieli. Jeśli nie byłem na patrolu, to przed 6 rano jeździliśmy ciężarówkami z haubicami przyczepionymi do samochodów po ulicach Poznania. W tym w okolicach zakładów Cegielskiego, gdzie ludzie szli do pracy na pierwszą zmianę. Na tyle ciężarówki z plandeką, otwartą do połowy, siedziało zazwyczaj dwóch lub czterech żołnierzy w hełmach. Jeden miał radio i słuchawki. Drugi trzymał pistolet pionowo, między kolanami. Ja siedziałem w kabinie obok kierowcy jako dowódca. Było raczej spokojnie. Wstydziłem się patrzeć ludziom w twarz, więc naciągałem hełm na oczy. Czasami ktoś splunął, czasami ktoś pokazał tyłek, ale generalnie było spokojnie. W obozie namiotowym, ogrodzonym grubą liną, nieustannie szkolono nas, jak radzić sobie z tłumem ludzi na ulicy. Mówiono nam, że w razie potrzeby wyprowadzą nas na ulicę Poznania i będziemy walczyć z protestującymi przeciwko reżimowi komunistycznemu. Było nas około 7 kadetów w jednym szeregu na czele, a za nami stali nasi żołnierze z poboru. Powiedziano nam, że będziemy strzelać do protestujących na ulicy. Śmialiśmy się z tego i mówiliśmy, że nie będziemy strzelać. Pewnej nocy byłem zastępcą lub pomocnikiem oficera dyżurnego w tym obozie wojskowym. Oficerem dyżurnym był młody porucznik, który ukończył szkołę artylerii w Toruniu. Był dokładnie w moim wieku. Był już żonaty i właśnie dziecko mu się urodziło. Był porządnym człowiekiem i lubiliśmy się. Często się stresował i nie rozumiałem dlaczego. Tej nocy, kiedy wszyscy już spali w namiotach, usiedliśmy gdzieś poza zasięgiem słuchu, a on wyciągnął z wewnętrznej kieszeni munduru metalową piersiówkę wódki i zaczęliśmy pić. Nie był wtajemniczony we wszystko, ale wiedział już sporo. Powiedział mi, że moi koledzy kadeci i ja byliśmy ściśle obserwowani i analizowani.
Wszystko było zaplanowane, łącznie z tym, jak to się rozegra na ulicy, jak będziemy walczyć z protestującymi i jak będziemy zmuszani do strzelania i zabijania ludzi. W wojsku czasami nawiązują się przyjaźnie, a ja miałem dobrego kolegę, który był bardzo spokojny. Ja byłem nerwowy i impulsywny. Ten porucznik powiedział mi, że zaplanowano, iż ktoś z tłumu protestujących zastrzeli mojego kolegę. Oczywiście, że będzie to prowokator. I zrani go lub zabije. Ci, którzy napisali ten scenariusz, spodziewali się, że ja zacznę strzelać do tłumu, a moi żołnierze pójdą za mną. Nie pamiętam dziś wszystkiego, ale po tej rozmowie inaczej spojrzałem na to, co mnie otacza. Koniec cytatu. Dziękuję żołnierzowi za ten list. Dziękuję Wam za wysłuchanie tego przekazu. Rozsyłajcie ten materiał dalej, najlepiej przed 11 listopada. Jeżeli chciałbyś podzielić się czymś równie ważnym i budującym, to napisz do mnie na mail, który się wyświetla. Moim celem jest integracja służb mundurowych z ogółem społeczeństwa i powstrzymanie działań zmierzających do ucisku zwykłego obywatela. Ten materiał powstaje w chwili oddechu pomiędzy moimi sprawami. Z najważniejszych aktualności rusza mój proces cywilny przeciwko Fundacji OMSRIK oraz szykuje się skarga do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka w sprawie mojego zwolnienia. Bardzo dziękuję Wam za dotychczasowe wsparcie i jednocześnie proszę o więcej. Bez Waszej pomocy skuteczność moich działań drastycznie by spadła. To dzięki Wam opłacam profesjonalne porady prawne, które uważam za klucz do naszego wspólnego zwycięstwa. Jednocześnie chciałbym zwrócić Wam uwagę na pewną definicję. Pierwszym etapem działalności wywrotowej jest demoralizacja, ukierunkowana na podważanie tradycyjnych wartości, przerwanie więzów społecznych, polaryzację społeczeństwa, ale również podważenie zaufania do państwa, jego autorytetu oraz symboli narodowych czy religijnych. Nie mamy zbytniego wpływu na odbudowę autorytetu państwa, natomiast mamy wpływ na utrzymanie wartości, więzi społecznych, na kultywowanie tradycji i symboli narodowych i religijnych.
Polskość jest niezależna i jest ponad rządy, nierządy czy okupacje. Moje krótkie podsumowanie i refleksja. Niepodległość wypływa z serca, ale utrzymuje się tylko dzięki mądrości umysłu. Nie dajmy wciągnąć się w prowokacje. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Myślę, że ten przekaz jest ważny w kontekście tego, że podczas dnia 11 listopada już od wielu lat dochodzi do różnych kontrowersji, dochodzi do wielu też przekłamań w tym temacie, ale przede wszystkim na tych marszach pojawiają się prowokatorzy, pojawiają się nawet przed i jest to już teraz bardzo widoczne, że dużo ludzi próbuje te marsze zdyskredytować. Niektórzy robią to, myślę, że świadomie, niektórzy nieświadomie, ale na końcu jest człowiek, Polak, który chce przyjść na ten marsz. I wielu ludzi przyjdzie na marsze po to, aby pokazać tylko i wyłącznie, że są Polakami i zamanifestują swoją polskość we własnym kraju. Jest to coś, co powinno zasługiwać na największy szacunek, ponieważ wielu ludzi patrzy w tym dniu właśnie na Polskę i nie tylko Polonia za granicą, ale inne narody patrzą w tym dniu na Polaków, którzy z dumą pokazują to, że są Polakami i w piękny sposób pokazują po prostu światu samych siebie, idąc ulicami miast, niosąc ze sobą flagi biało-czerwone. I jest to coś pięknego. Myślę, że samo pokazanie się z polską flagą jest wystarczające, by do każdego doszedł prosty przekaz. To jest nasz kraj, nasza ojczyzna i myślę, że tylko i wyłącznie na tym zależy większości Polaków. Większości Polaków, którzy są zmęczeni tym, co dzieje się w ich ojczyźnie.
To, co się dzieje aktualnie, przechodzi wszelkie pojęcie. Skala niesprawiedliwości, jaka dotyka Polaków, jaka dotyka nas bezpośrednio, jest przeogromna. Nie chcę tego pokazywać dzisiaj w jakimś negatywnym świetle, ale myślę, że wielu ludzi zdaje sobie z tego sprawę. I wielu ludzi też zapewne chce właśnie w ten dzień zamanifestować swoją przynależność do ojczyzny. I myślę, że ważne jest, aby wyjść na ten marsz, gdziekolwiek będą te marsze się odbywały. Myślę, że ważne jest, aby wyjść. Czy to coś zmieni, czy nie zmieni. Myślę, że to jest po prostu symboliczne i nawet jeśli ludzie nie będą mogli uczestniczyć w jakichś marszach czy wydarzeniach, to myślę, że samo symboliczne zrobienie czegokolwiek, czy wywieszenie tej polskiej pięknej flagi, która powinna już tam zostać, którą nie powinniśmy odczepiać, ale która powinna już na stałe zostać i zamanifestować właśnie naszą przynależność do ojczyzny. Ponieważ tak wiele dzieje się wydarzeń, sytuacji, wiele rzeczy aktualnie, które są antypolskie. I ten dzień, myślę, że dla wielu jest taki symboliczny. I nie tylko odnosi się do kwestii odzyskania niepodległości po 123 latach, kiedy byliśmy jako naród pod okupacją, ale też bardzo mocno w tym dniu ludzie odnoszą się do tego, że pragną suwerenności, pragną odzyskania wolności. I myślę, że każdy zrobi to na swój sposób, bez względu na to, czy uda się dojechać na marsz, czy nie. Myślę, że ten przekaz, który usłyszeliśmy, jest bardzo ważny, ale też ważne jest to, w jaki sposób też porucznik rezerwy Szymon Fijał pokazuje, że warto działać pomimo wszelkich przeszkód, jakie nieraz niestety są przed nami, to dopóki możemy, myślę, że warto robić to, co czujemy, że jest godne uwagi. Życzę Wam, aby ten dzień i każde kolejne były dniem suwerenności, abyśmy my wszyscy odzyskali wolność, ale to nie tylko na poziomie materialnym, ale wolność w każdym tego słowa aspekcie. Pozdrawiam Was serdecznie i myślę, że jeśli wybieracie się na wszelkie wydarzenia, to To uczyńcie to z pełnym zaufaniem, z pełną świadomością, że wszystko przebiegnie tak, jak ma być, a wszelcy prowokatorzy, jeśli w ogóle będą, czy wszelkie utrudnienia, jakie są planowane, po prostu Was ominą. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego materiału i oczywiście zapraszam do zasubskrybowania kanału porucznika rezerwy Szymona Fijała oraz konkretnego kanału. Pozdrawiam Was serdecznie, Anna Luiza.